Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dzisiaj zagramy sobie w A Dusty Trip. W dzisiejszym odcinku pokażę wam dwa sposoby, co zrobić, żeby nie używać paliwa, albo co zrobić, jeżeli paliwo nam się skończy, jak sobie poradzić dalej, albo co zrobić, żeby przejechać wszystko bez paliwa. O, mamy dwie opcje, bez paliwa, albo jak nam się skończy paliwko, ale najpierw, zanim ruszymy, wejdę sobie do garażu i wybiorę sobie mojego kamperka. Kamperek mi się najbardziej chyba aktualnie podoba, chociaż jeszcze tym hammerem do końca tak nie pojeździłem, więc jeszcze na pewno sobie pojeżdżę, ale na cel dzisiejszego odcinka bierzemy kampera. No i pierwszy sposobik pokażę wam na pustyni, bo w zasadzie na pustyni tylko można go użyć. I już wam pokazuję. Tu mamy paliwko, zostawiamy paliwko, oczywiście, po co nam to? Tu mamy mojego kamperka, zostawiamy. Tutaj mamy zardzewiałego busika, więc też zostawiamy. Co nam jest potrzebne? O te drzwi. I zobaczcie, co się robi z tymi drzwiami. Jak je złapiecie, to możecie na nich latać, więc bardzo fajny sposób. Zobaczcie, już sobie latam, można lecieć do góry, można lecieć na dół. Bardzo fajna opcja, a żeby to zrobić, wystarczy iść, no, wejść na nie i przycisnąć F. No i wtedy jak skręcicie sobie myszką, no to tak polecicie. O, nie zawsze działa. Trzeba ładnie je chwycić i w zależności od tego, pod jakim kątem złapiecie albo wskoczycie na nie, tak szybko będziecie lecieli do przodu. Zobaczcie, no pięknie, już jestem na 100 metrach i to zajęło mi chwileczkę. Zawsze możecie sobie polecieć do góry, jeżeli macie taką ochotę. No i wrócić na dół. I żeby na dół wrócić, wystarczy puścić, będzie najszybsza droga w dół. No ale mi na tym nie zależy, zależy mi na tym, żeby przelecieć troszkę na tych drzwiach. Oczywiście, jeżeli chcecie, to sprawdzać każdy domek, który się nawinie, możecie nazbierać tym sposobem troszkę kapsli, ale nie musicie, możecie dopiero się zatrzymywać, jeżeli będziecie mieli naprawdę niski poziom jedzenia i będziecie głodni i sobie coś zjeść. Jeżeli chodzi jeszcze o te drzwi, to ja polecam osobiście biec w przeciwną stronę, w którą chcecie lecieć i klikacie F w momencie, kiedy jesteście gdzieś na drzwiach i odwracacie się od razu w drugą stronę. Wtedy te drzwi lecą bardzo nisko i wystarczy sobie owinąć te drzwi znowu, jeżeli spadniecie, tak zawinąć sobie ekranem i już jesteście z powrotem na tej desce, a ona jest obrócona pod tak ładnym kątem, że naprawdę ładnie śmiga. No zobaczcie sobie, jak te liczby do góry lecą do przodu, także w ten sposobem możecie chyba najłatwiej i najlepiej przelecieć mapkę do samego końca. No i już jesteśmy na 5000 metrów. Tutaj są drzwiczki. Jeżeli ktoś teraz pomyślał, pewnie oszukuje, pewnie tutaj jest auto gdzieś na dole, wyrzucił auto i pewnie Przyjechał, drzwi zapakował na auto i teraz pokazuje, że doleciał. Nie, drzwi działają, bardzo ładnie działają. Jestem tutaj tylko na drzwiach, oczywiście startujemy dalej, lecimy. Tutaj już dalej nie będę leciał, można dolecieć naprawdę daleko, zatrzymywać się tylko po jedzonko. Jak widzicie, tutaj trochę poniżej połowy życia mam w tym momencie, jak już jestem na ponad 5000 metrów, więc można to ładnie ogarnąć. Teraz tylko się zatrzymywać co jakiś czas, co 5000, 6000 metrów. W budynku zjeść coś i oby trafić na dobry budynek, no i można lecieć dalej tym sposobem. Także drzwiczki, bardzo fajny sposób, nie przedłużamy, przechodzimy do następnego sposobiksu. No i drugi sposób pokażę wam na mapce The Plains. Weźmiemy sobie tutaj paliwko, użyjemy do tego busika, o, najlepiej użyjemy do tego busika, jest to fajne autko, bardzo ładnie w nim to działa i tutaj w tym momencie wykorzystamy sobie paliwko, pokażę wam dlaczego, ale powiem szczerze, nie jest w ogóle potrzebne, także wlewam paliwko, wszystko wleję, nie jest nam potrzebne w zasadzie bardzo dużo, ale wlewamy jak najbardziej, zaraz złożę sobie auto. No i ruszymy i wam pokażę, jak to działa. No i pokażę wam też, że paliwo wcale nie jest potrzebne. Także tutaj mamy 9 litrów, pudełeczko, baniaczek sobie zostawiam, koła zakładamy szybciochem. Tutaj koła nie powinny się zapadać, co? Tutaj jest pełno kół, powiem szczerze. O, zapadło się, niestety, więc szybciutko, dobra, jest postawione. Teraz szybko dopasować drzwi. Te drzwi są z tej strony? Nie, to są tylne, to jest klapa. Tutaj mamy, o, to są te, dobra, gdzie są następne? Tutaj, tutaj, tutaj. Wszystkiego nie musicie składać, oczywiście nie jest to potrzebne, ale ja składam, jeżeli znajdę, o, tą klapę jeszcze, dobra. A, i tutaj tak naprawdę ani nie jest potrzebne paliwko, ani woda, także to jest super, mega zarąbisty sposób, ale jako że wam chcę pokazać, po co to paliwo, no to jeszcze skoczę po chłodnicę i silniczek. Chłodnica raz, na szybciocha. Szkoda, że tutaj te chłodnice i silniki są tak rozwalone tam daleko, a nie tutaj zaraz obok, no ale poradzimy sobie na szybkości. Dobra, mamy to, mamy silniczek, pakujemy silniczek do autka, no i możemy ruszać. Chwila, czemu ja mam drzwi zamknięte? Baniaczek sobie wrzuciłem do auta, nie wiecie? Trzeba sprawdzić na szybciocha i jest. Dobra, baniaczku, ja bym cię chciał widzieć. Dobra, leży sobie baniaczek. Wsiadamy teraz do samochodziku naszego wspaniałego i już wam pokazuję co i jak. Jest baniaczek? Jest. Ręczny ściągamy? Jest. No i ruszamy. Raczej ja sobie tutaj wyjadę oczywiście z silniczkiem. Normalnie, tak jak każdy z was by wyjechał. No i wiecie co? Zatrzymuję się, silniczek wyłączam. Słychać silniczek?
Nic nie słychać. Biorę baniaczek do ręki i wiecie co? Jadę. Zobaczcie, jedną ręką na zimny łokieć, w ręce drugiej trzymam baniaczek i ten właśnie baniaczek popycha nas do przodu i tutaj prędkość będzie naprawdę wyrąbista, tylko trzeba się szybciutko rozpędzić, znaczy szybciutko, szybciutko, powolutku, zwał jak zwał, ale rozpędzamy się bez użycia wody w chłodnicy i paliwka w silniku. Zobaczcie, już jest stówka na liczniku, albo będzie zaraz, jak będę trzymał się drogi o prosto po prostu. No to do 90 docisnęliśmy. Jak będzie z górki, to nawet do 160, ale sposobik jest bardzo łatwy, bardzo prosty. Po prostu wrzucamy sobie cokolwiek, nie musi być baniaczek, no i przeciągamy sobie tak, żeby baniaczek nie przeleciał nam za siedzenie. A tutaj fajnie tą rękę trzymam jakimś cudem, że nie dociągam jej do siedzenia, chociaż chyba by było lepiej i szybciej bym jechał, gdybym właśnie dociągnął tą rękę, wtedy by był naprawdę maksymalny speed, jeżeli chodzi o ten baniaczek. Wiecie co? Dla pewności spróbuję. Oczywiście hamujemy normalnie i baniaczek wtedy, mimo że go trzymamy, nic się nie dzieje z tym. No a teraz spróbujmy. Dociągnąłem go do siedzenia. Zobaczmy, czy rozpędzimy się dalej, raczej szybciej, że pojedziemy szybciej, czy nie. Czy będzie stówka? Zobaczmy. 80. Kurczę, kurczę, o 90. Lecimy pod stówkę. Będzie stóweczka. Oj. Minimalnie więcej, 95 bym powiedział. Wow, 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 coś mnie tutaj rzuca, ale zobaczcie, nawet jak wyjeżdżam na trawę, on dalej utrzymuje tą prędkość, także piękny sposób i tak jak mówię, nie jest tutaj potrzebny baniaczek, może być kawałek drzwi, chociaż no, czasem na tyły coś małego wystarczy wrzucić, nie wiem, coś jak coś do jedzenia też może być, burger czy jakiś batonik, coś co sobie tam złapiemy bez problemu na dole. Aha, bo ten baniak znowu poleciał do tyłu, dlatego zwolniliśmy. No, ale jeżeli jest blisko siedzenia, no to prędkość jest maksymalna i naprawdę rozwijałem prędkości nawet do 160 na godzinę. No chyba że to troszkę ograniczyli tutaj i te auta nie mogą się tyle rozpędzać. Dobra, ale teraz przejdźmy do silniczka i chłodnicy, po co to wziąłem. Czasem jest tak, że w coś uderzymy jednak, mimo tego, że jesteśmy naprawdę dobrymi kierowcami, no uderzymy. Jest ciemno, albo coś nam wyskoczy, jakiś jeleń przed drogą, taki kamienny jeleń oczywiście, no i walniemy i się wywrócimy. Wtedy albo się nie wywrócimy, jak mamy trochę szczęścia, a po prostu się zatrzymamy. No i wtedy ten sposób nie działa i raczej Działa do przodu, nie? Cały czas do przodu, jak najbardziej działa, ale jeżeli chcemy cofnąć do tyłu, musimy włączyć silnik i wycofać, albo wyjść z auta i przesunąć sobie auto, przepchnąć do tyłu, no a potem śmigać znowu dalej tym sposobem. Ważne, żeby nie zgubić tych rzeczy. No tak jak mówię, drzwi nie są potrzebne w samochodach, ani tutaj z boku, ani z tyłu, nigdzie. Po prostu musimy jedną rzecz mieć, żeby cisnąć do przodu. Jeżeli przyjdzie burza piaskowa, czy cokolwiek, schowamy się w domu przy odrobinie szczęścia. Jeżeli jakiś domek się pojawi oczywiście, schowamy się w nim, no i przeczekamy i jedziemy dalej. Także bez problemu, bardzo ładnie to idzie. I mam nadzieję, że odcinek się podobał, że wam się to przyda i w momencie, kiedy braknie wam paliwa, będziecie mieli coś pod ręką, żeby dalej przejechać tym samochodzikiem, lub będziecie mieli drzwi od kibelka, żeby sobie na nich polecieć w siną dal i przejść tą mapkę, jedną z dwóch oczywiście, bo na drugiej mapce nie mamy tej opcji, tylko na dezercie. Także ja wam bardzo dziękuję, w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście subika, zróbcie to jeszcze teraz, będę bardzo wdzięczny. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!